Hej wszystkim, tu Zosia i dzisiaj Was zapraszam na kolejny odcinek. Dzisiaj postanowiłam, że Wam pokażę moją stajnię. Tak, stajnię, która jeszcze nie jest tak dokończona, dokończona, ale już naprawdę się zbliża ku końcowi. A więc w zasadzie ta jedna strona jest skończona, bo mam dwie strony, ale także będę jeszcze musiała mieć więcej tych stajni. Bo kurde, te 14 koni oczywiście muszą mieć stajnię. Co poradzić? Więc właśnie przychodzę dzisiaj do Was z takim filmem. A więc bez przedłużania zacznijmy. Może na początku zacznijmy od połowy stajni, która jest już prawie skończona. I oczywiście mają nazwy tam napisane oraz datę na urodzenia czy swoich rodziców. Także ma okna zrobione, z dwóch stron wyklejone patyczkami po lodach. I to naprawdę super efektownie wygląda, fajnie powiększa wnętrze całe. Także ma oczywiście rogi wyklejone taśmą klejącą. No niestety skończyła mi się, tak jak i papier. No i zostało tak, później będę to naprawiała. I oczywiście łańcuszek, który zapina nasze boksy i u Bostonka mi się musiał oczywiście odczepić. Oczywiście także mają poidełka oraz zabawki. Poidełka są wykonane z modeliny Fimo. Możecie ją kupić w Empiku i później pomalowane, tak jak zabawki dla koni. Astra ma akurat misia, a Boston jakąś tam inną zabawkę. Oczywiście jest sianko. Oraz zdjęcia, które zostały wycięte przez moją mamę z kalendarza. Teraz część niedokończona, w której no nie ma w ogóle nazw, ani po prostu zamknięcia boksów. Są za to poidełka. Nie ma także okienek, co to wnętrze optycznie pomniejsza. Są za to zdjęcia oraz różne, różne małe już dopracowania. Za ścianą znajduje się takie małe pomieszczonko na różne takie małe rzeczy, na przykład pasze, szczotki, czy na przykład są tam wieszaki na kantary. Jest taki mini stolik, gdzie się znajduje kalendarz, zrobiony przeze mnie, jak nawet to widać.
Długopis, aby ktoś mógł pisać i naprawdę ten długopis pisze. Oczywiście jedna pasza, w której się znajduje ryż. Druga pasza, w której się znajdują płatki oraz mydełko. To jest na razie moja stajnia, ale już niedługo będzie ostatecznie skończona i ją będziecie mogli także widzieć w stajni szmaragdowej. Oraz już niedługo się także zabieram za stajnie angielskie dla mojej reszty koni. Bardzo, bardzo, bardzo Was przepraszam, że ostatnio się stajnia szmaragdowa kompletnie nie pojawia. Miałam ją zakończyć w grudniu tamtego roku, ale no jakoś coś nie wyszło i nie miałam po prostu czasu nagrywać jej. Ale nie martwcie się, spróbuję już powoli zaczynać ją nagrywać i co tydzień ją wrzucać. Nie wiem, czy to się uda, zobaczymy, wszystko się okaże. Jeszcze mam dla Was do przekazania jedną bardzo ważną wiadomość, a mianowicie to, że jak wiecie, mamy 34 subskrypcje, ale przez to powinnam jeszcze wrzucić dwie alondry. Jednak przez to, że po prostu ja jakoś no na dworze jest ciągle mokro, to nie mam jak ich nagrywać. A więc spodziewajcie się, jak już, no to jak będzie sucho u mnie, będę nagrywała to, a na razie jest śnieg, a więc no nie da się tego nagrywać. Jak już to się spodziewajcie w marcu, bo ostatnią alondrę nagrywałam w marcu i wtedy było suchutko, a więc wtedy się spodziewajcie alondry. A więc okej, to już jest wszystko w tym odcinku. Ja już się z Wami żegnam, widzimy się już w kolejnym odcinku. Do zobaczenia, cześć!